Cześć, witam Cię na moim kanale. Ja jestem Damian. Dzisiaj taki voice over. Ten weekend był dla mnie bardzo pracowity. 1 czerwca wystartowałem w poznańskim Survival Race na dystansie 12 km, czyli Machine w fali Legend. Udało mi się zdobyć piąte miejsce. Następnego dnia brałem udział w szkoleniu trójbojowym z chłopakami z portalu podsztanga.pl. Bardzo wiele się nauczyłem. Dzięki. Dziś chciałbym pokazać Wam trening stawów, ponieważ często są one pomijane. Pomijane są one przez osoby początkujące, które jeszcze potrzebują adaptacji oraz osoby, które już są długo w świecie sportu. Trening ten możemy potraktować jako rozgrzewka przed naszym głównym ciężkim treningiem albo jako sposób regeneracji, tudzież smarowanie gwintów dla osób, które nie są aktywne fizycznie, a mają jakieś dolegliwości. Zaczynamy od aktywacji w pełnym zakresie ruchów naszych stawów, czyli prostowanie, zginanie, odwodzenie, przywodzenie, rotacja wewnętrzna, rotacja zewnętrzna. Bardzo ważnym jest ten wspomniany pełen zakres ruchu. Rozgrzewamy w ten sposób każdy z naszych stawów. Możemy zacząć od dołu, czyli staw skokowy, staw kolanowy, staw biodrowy i tak dalej, i tak dalej. Wykonujemy ruchy tak długo, aż poczujemy, że nasze ciało, nasze stawy są rozgrzane. W naszym ciele jest kilka rodzajów stawów, między innymi jest to staw kulisty, tak zwany panewkowy, na przykład jest to staw biodrowy, staw siodełkowaty, czyli taki, który mamy w nadgarstkach, staw kolanowy jest stawem zawiasowym. Jest jeszcze staw eliptyczny, czyli na przykład promieniowo-nadgarstkowy.
Każdy ten staw cechuje się troszeczkę inną płaszczyzną ruchu, dlatego nasze kolano nie będzie pracowało na boki, tylko możemy je wyprostować i zgiąć. Za rotację w przypadku naszej nogi odpowiada staw kulisty w miednicy. Stawy osoby mało aktywnej są bardzo słabe, dlatego tego typu treningiem jesteśmy w stanie je wzmocnić. Wzrasta również krążenie, przez co nasz staw oczyszcza się z różnych złogów i eliminuje ryzyko zapalenia. Nie należy mylić treningu stawów z mobility, ponieważ nie oddziałuje tutaj żadna siła, nie wprowadzamy nacisku na staw, ale tego typu trening może być elementem zwiększania naszej mobilności. Jeśli ktoś z Twoich znajomych cierpi na jakieś dolegliwości związane ze stawami albo jest po jakimś urazie, zaproponuj mu ten trening, na pewno zauważy różnicę. Tobie również polecam spróbować codziennie poświęcić 10 minut na tego typu rozgrzanie całego swojego ciała, a poczujesz się o wiele, wiele lepiej.
Dodatkowo w tym treningu dbamy również o inne nasze tkanki miękkie, takie jak ścięgna, ponieważ nieaktywne ścięgna mogą zwapnieć. Dlatego warto, jeszcze raz powtarzam, dbać o ruchomość naszego ciała. Nasze ciało jest bardzo oszczędne, dlatego ogranicza swoją mobilność do zakresu, który na co dzień używamy. Czyli jeśli siedzimy bardzo długo, no to tak będziemy wyglądać. Nasze plecy będą zgarbione, szyja wysunięta do przodu, będziemy wyglądali jak jakieś golumy. Jak widać, do tego typu treningu nie potrzebujemy żadnych siłowni, żadnych przyrządów, gum oraz obciążenia. Możemy trenować na dworze lub w domu. Ja dodatkowo postanowiłem wyjść naprzeciw corocznej tradycji bycia redneckiem i troszeczkę się opalam.
Gdy już poświęciłeś odpowiednią ilość czasu na trening stawów, warto też zainteresować się naszymi mięśniami stabilizującymi, ponieważ to one są odpowiedzialne za bezpieczeństwo stawów, przez co minimalizujemy ryzyko skręcenia oraz zerwań więzadeł. Mięśnie mają ogromną moc, napinają się pod wpływem różnych bodźców, dlatego warto zwiększać obciążenie z czasem, ale zacznijmy od tych, które proponuję na filmie. Ćwiczenia kalisteniczne takie jak przysiady, pompki, wznosy nóg w zwisie, planki oraz wiele, wiele innych są wielostawowe oraz wymagają niskiego nakładu, a w zasadzie żadnego. Możemy je wykonywać w domu i są dla nas bezpieczne i naturalne. Warto zwrócić szczególną uwagę na całą naszą tylną taśmę powięziową, ponieważ to ona zazwyczaj jest przykurczona przez nasz siedzący tryb życia. Gdy już trening dobiegnie końca i poczujesz, że twój zakres ruchu w niektórych stawach jest nieco ograniczony, warto przejść do rozciągania. Pamiętaj tylko, że nie jest to trening mobility. Jeśli jesteś nim zainteresowany, zostaw komentarz, a przygotuję odpowiedni filmik. Mam nadzieję, że treść zawarta w tym będzie przydatna dla Ciebie oraz Twoich znajomych. Trzymaj się, na razie.